Siema widzowie. Co tam u was? Opowiadajcie, tydzień równy minął od poprzedniego meczu. I idziemy dalej. Idziemy po zwycięstwo.
Ale chłodno.
Kolejne zwycięstwo. Chłodno?
Nie.
Nie, jaka paruwa jest, stary.
Epa, będę tak otrzymał torbę, nie? Żeby, wiesz, żeby myśleli, że ja trzymam torbę, a tak naprawdę bicepsy.
Ty, ale fajnie sobie tak iść do żabki, nagrać vloga. No, w ogóle dzisiaj była taka sytuacja, bo wstałem i tak, gdzie ja jestem? Nie mówię. A patrzę, a jestem u Adriana.
No.
Ja mówię, a, dobra. Nie? I taka sytuacja była. Patrzę, jaka babka popierdala do domu się śpieszy.
Tak, te buty <laughs> z parapetów.
O czym mówimy?
O tym, że...
A w ogóle ten, bo widzowie nie wiedzą, że my do żabki idziemy. A tam babka z balkonu na nas się gapiła.
Ta kurwa rura dęta.
No. Ale zawsze...
Pedałka jebana.
Czemu tak?
Nie wiem. Ciekawe, jaki dzisiaj będzie śmieszny tekst, bo zawsze jest ten śmieszny tekst, nie? Zawalny.
Gdzie?
No,
A, no zawsze tak jest. No już walnąłeś.
Nie.
Nawet nie wiedziałeś.
Jeszcze chyba nie.
Pedałka.
Kurwa,
Stary. Ej.
A bym komuś wyjebał.
Ty, ale fajnie by było, jakby się ktoś do nas przypruł na tym vlogu, nie?
No.
I tak, ty, telefon taki nagrywamy, kogoś napierdalamy, ty.
Ja biję, ty nagrywasz.
A, no też tak może być w sumie.
Jakie pedały jebane. Na głowę też. Jakbym mu wyjebał kurwa z pół obrotu. Widać, że trenuję?
Widać?
Widać, że trenuję?
Widać. Dobra, ty. Idziemy do żabki.
Bardzo dobrze. Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry,
Powiedziałem dzień dobry, kurwa. Odpowiadać.
No dawaj, zabraliśmy sobie ale pierogi sobie jebniemy przed meczem.
Ej, a może dzika po robocie? A dawaj dzika. A jest dzik?
Jest tu.
O. A peach czy cherry?
Cherry.
Cherry?
A kurwa ty.
To weź dwa. A czemu ty patrz i w ogóle podrożało 50 groszy, frajery.
No.
Oszukują. 7 zł.
Ale kurwa, to jest za dużo.
7 zł. Ale trzeba żyć, żeby grać.
7 zł?
Trzeba grać, żeby żyć.
Nie no kurwa, ja bym coś innego. Na drogie to było.
Może... A to weź perłę.
Pero?
Popperway. Popperway. Popperway.
A Mountain Dew też nie ma. Kurwa, dente lumpy. Czyli ten.
A to weźmy pierw wodę, żeby nie tracić czasu.
No. Oczywiście.
Cisowianka lekko gazowana. Dwie akurat zostały.
Dobrze, dobrze. Może jakiś fajny napój po meczu.
No jakiś zimny, nie?
Czyli taki, którego nie piliśmy na przykład.
No to ja nie piłem level up easy peasy. <laughs> Weźmy to kurwa, to jest easy peasy.
Nie, dawaj na przykład ten. Lipton albo coś takiego.
A.
Albo czekaj. <laughs> Przetreningówkę pierdolę.
Ale weź tego blaka za co? 150 ml. Ty.
Ale bo przecież on jest taki drogi, jak zwykły Black.
No naprawdę. A czemu?
Nie ma tu na przykład jakiejś Holy Cherry, coś takiego?
Ty weź Red Bulla za 11 zł.
Nie, Red Bull jest niedobry, ja piłem ostatnio, mi nie wchodzi.
No to kurwa stary, zastanów się. Co chcesz?
Nie wiem, kurwa, masz dobra chuj w tego dzika szybko.
To szybko. No dawaj, no.
Ja pierdolę.
Dawaj, a później będzie dobrych smaków, bo będzie zimny.
Za zimny.
Idziemy do kasy. Idziemy do kasy. Wyszliśmy z Żabki, widzowie. Przepraszam za kłopot, ale musiałem zapłacić.
Kolejna dycha poszła, nie? Kolejne minus 10, minus 10, minus 10.
No.
Ja codziennie na moim koncie widzę minus 10, minus 15, minus 30.
A to tak samo ma. Ostatnio właśnie mówiłem, kurwa, nie. Każdemu już to chyba powiedziałem. Ja minus 3, minus 13, minus 20, minus 40, minus 60, minus 2, minus 8, minus 13 znowu.
No.
I w kółko to samo się powtarza. Nigdy nie ma plusów. A jak są plusy, to tylko dlatego, że koledze postawiłeś dzień wcześniej coś za droższego.
A wiesz co? Chuj nam w dupsko.
Tobie?
Nie. Cisowianka mamy. I się nie poddamy.
Ty. Opa.
A ty też masz tak zawsze w pracy, że jak siedzisz, jest jakaś sztywna atmosfera i nagle Buchholz kicha, nie, a ty mówisz na zdrowie? Każdemu na zdrowie mówisz.
I nikt nic nie mówi. Nie dziękują.
Nie, mówią. Ja miałem kiedyś taką sytuację, że Buchholz kichnęła, a ja mówię na zdrowie i ona <laughs> nie usłyszała. I tak się ciągle gadała ten, coś tylko i po minucie ty mi powiedziała, a dziękuję, dziękuję, nie. Ja mówię, no spoko, spoko. Chłopie taki
A, no, bo trzeba taki przegłosek.
sztywno. No, sztywna atmosfera była.
No właśnie.
Dobrze, dobrze. A co, to tylko my znowu sami wejdziemy?
No.
Co ty mówisz serio?
No.
Ja pierdolę.
Do Gwoździa pisałem i on powiedział, że nie mam chęci, nie mam. Wiecie.
No i dobrze. No to on jest po prostu niepoważny.
Ten. Krystian Dulny wyjechał. Kurwa, plażowy.
A, bo on to może oglądać w sumie, faktycznie, zapomniałem.
Plażowicz jebany.
No, jesteś niepoważny, Gwoździu, że nie chodzisz na mecze. Trzeba chodzić codziennie. Znaczy co niedzielę. Codziennie, co niedzielę, nie? Arab saudyjski się patrzył mi na telefon, bo chciał mi zajebać telefon.
Ja idę pierwszy, trzymaj.
A czemu?
Bo tydzień temu też tak było.
A daj.
A nie. Bo ukradnie.
Patrzcie, co on robi, widzowie. Bo nigdy widzowie nie widzieli, jak przychodzisz.
Ta?
No.
A to była ich pasja.
No. Masz.
Ale nie do dołu, kurwa.
Masz.
Patrzcie, jak on idzie.
Opa.
I opa. Dobra, idziemy.
Daj mi wodę.
A to moja.
A dobra, to ty mi niesiesz.
Jak to? A gdzie jest moja woda?
No nie ma.
Ej, jak to, serio?
Nie kupiłeś.
Ej, ty.
Ale w dupie to mam teraz.
Ej, ho.
Zostawiłeś na blacie.
To musimy się cofnąć.
Ja mam to w dupie, ja nie idę.
Nie, ty schowałeś swoją...
<laughs>
Ty kurwo. Ja pierdolę. Ja już myślałem, że będziemy do żabki cofać. Jebany kurwa gangster.
Ale żem cię wrobił.
Ale nieś mi fajnie, no.
Jak dziecko.
Niesie mi wodę. A ja się opierdalam. No, patrzcie na to. Papa siedzi elegancko.
Pam pararejra.
Są lata treningu, tak?
Jak już rękawiczkę zostawił.
To nie jest wszystko od tak. Nie?
O kurwa, ale gorąco będzie dzisiaj.
No, ten.
A dzisiaj ma być 30 stopni.
Dzisiaj jest upalny. W tytule będzie upalny mecz niedzielny.
Upalny.
Nie no, przecież jest chłodno.
Nie jest chłodno.
Dzisiaj plac gry dzisiejszy. No i chuj tam, kurwa. Kto nie sraj żarem, bo się poparzysz. O, dzisiaj, kurwa. O, tu jest cień. Tu jest fajnie. Jest fajnie?
Jest zajebiście.
Jest fajnie tu. Nie chcemy stąd iść, bo tu jest fajnie.
Tu się rozgości.
Rozgościwszy się, przebierzemy się.
Ale mnie coś pachnie bej. Ja ustawię elegancko kamerę. Kurwa. Jakaś, wiesz, miniaturka.
Czekaj.
Dobrze. Bardzo dobrze. Opa!
Teraz odkrywam się z jedną słuchawką i tu w cieniu?
No ale mnie coś stopa boli w ogóle.
Ojejciu.
No.
Od tego superfarmu.
No, od Superfarmu, no.
Na chuj w grabie wkładasz do koszyka tam sztylki.
O, do koszyka.
<laughs> A jeszcze to koszyk sztylki.
Nie, mi się wydaje, że przez tego gościa, kurwa, mi na nogę nadepnął. Frajer, denta pała, jebana szmata.
Denta bita skurwielka.
Już mnie, ale wkurwił mnie wtedy, nie? Bo
Ej, ja dzisiaj gram dla Liubow.
nadepnął na mnie. No fajnie. Widzowie, co ty sądzicie?
Ej, też tak masz, że jak myślisz o kimś, to grasz lepiej.
Tak, no.
Ja dzisiaj będę myślał o Liubow, nie? I będę biegał dużo.
Aha.
A jak piłkarz se dam,
Dobra, bo nic nie gadamy, a trzeba coś mówić do widzów.
chuj wam w dupę i kurwa fiutę. Znaczy dwa wiadra.
To on powiedział. To nasze swoją obronę.
Ja nie chciał. Ja mdleję, mdleję, mdleję.
No, widzowie. Więc to jest nasz plac gry dzisiejszej.
Mówiłem to już.
Jak dzień, wiem, dlatego powtarzam po tobie, bo tylko po mnie będą wiedzieć.
I don't understand. Pa księżyc, kurwa, noc.
Gdzie? Księżyc.
A pa krzyż tu narysowałem, nie wiem, czy już mówiłem.
Mówiłeś, że krzyżyki, pokaż krzyżyki.
No. Tu mam. Fajne, nie? A wiesz po co to?
No. Ej, osa.
Bo wierzę w Boga.
Czekaj, patrz widzowie, pokażę wam trika fajnego. O. Czekaj. Mnie stopa boli, lewa, to się nie wkurzajcie na mnie. O, prawą też można.
Ty kurwa żadnego trika nie umiesz.
Kurwa, sorry.
A weź jeszcze raz spróbuj.
Za tydzień mi by się udało, po prostu mnie tutaj noga, stopa boli, nie mogę kapkować.
Pa musisz tak na lekko, nie kapkujesz i tak tą częścią tak siup dookoła zrobić. Tak idealnie bokiem, jakbyś z fałsza chciał tak, nie? Tak palcami. No.
Aj.
Tak bokiem. No jeszcze raz.
Ale blisko.
Było pierwsze w życiu?
O. A, ale już.
Pierwszy raz?
Widzowie, nie, ja umiałem.
Nie umiałeś.
Albo patrzcie, widzowie, na to. A? Kurwa. W szoku jesteście teraz.
A patrz na mnie, co ja zaraz zrobię, kurwa.
W szoku byliście. Ja mam tą smykałkę do tej piłeczki jednak, wiecie? O, jeszcze pokażę wam taki fajny strzał na bramkę.
A ty kurwa zaraz będziesz miał kontuzję.
Patrz. <laughs> Ej, widzowie, kurwa. To on kopnął, to nie ja byłem. Zastresowało mnie po prostu, bo powiedział, że będę miał kontuzję. To nie chciałem się nasilać. Faktycznie mógłbym mieć kontuzję. Ej, trzeba ją napompować, wiesz? Nie. Poczułem. Paś. Dobra, ja muszę się rozgrzać. Jak się rozgrzeję, widzowie, to będę dobrze grał. Tam w komentarzach pod meczem, pod filmem już z meczu, co nie, nie z tego, tylko z meczu, będą przypięte brameczki.
Nagrywasz?
Nie.
Pa to. Dla widza. Czekaj jeszcze raz. Kurwa. Kurwi! Pa, strzał dla widza.
Dawaj. No. Zaliczmy lepszą technikę strzału. O, leci.
Bierzka.
No i dobra. To my się, widzowie, rozgrzejemy. Telefon powieszę tam jak zawsze. Do tych. I let's go. Let's go. To cześć.
Do. Easy, easy.
Masz. Potrzymasz mi jeszcze?
No. Daj, daj.
No więc.
Ej, autobus przyjedzie szybko.
Pierdolisz.
No.
Gdzie?
No kurwa na Rogańskiej sobie.
No w chuja robisz.
Drzwi zamyka.
Masz.
Kurwa. No, wygraliśmy.
Chodź tylko do cienia, bo ja tu nie wytrzymam.
I mieliśmy dużo fajnych akcji, ale dużo też nietrafionych. No jakby to tak mogło być, nie? Że wszystko trafiamy przecież. Nie można być najlepszym. No ale najważniejsze, że wygraliśmy.
Ej, tam ten twój strzał z woleja na rozgrzewce. To ja myślałem, że piłkę popsułeś tam.
To?
No, tak zajebałeś.
Ale tak ładnie, nie? Tak od jednego do drugiego, tak na okno poleciało.
No. Ja myślałem, że popsułeś, kurwa.
No widzowie, kurwa, będzie taka ładna bramka moja. Jedna z lepszych, nie?
Ej, zobaczmy rozgrzeweczkę naszą.
Wstawię do meczyku. Będzie przed meczykiem, nie? A nie. Może przed vlogiem taka bramka, co? Ty. Dobra?
Przed vlogiem?
No, przed vlogiem, no. Tak, że tak rozpoczęcie vlogu, co nie z taką bramką. Czy meczu.
Nie wiem.
Ja nie wiem, ja się na tym nie znam, ja po prostu stawiam, bo stawiam.
Obojętnie mi. Ja chcę zobaczyć, jak ja wyglądam z bliska. Pa.
Ale mam lepsze włosy teraz niż kurwa przed meczem miałem.
Ja pierdolę, ty. Ej. Trochę jak kokos wyglądam.
Serio. Mam lepsze włosy teraz niż przed meczem miałem.
Ja mam gorsze w chuj, nie? Widzowie, pijcie wodę, bo to jest...
No nie lepiej dzik. Dzik. Dzik.
Ale ci fajnie, że idę jutro do pracy.
Fajnie?
No.
Ja we wtorek idę.
Kurwo, jebana mucha.
We wtorek idę, widzowie. A wiecie, co jest we wtorek? Nie powiem wam, bo jest wtorek po prostu.
Serio, co na beczki są? W środę?
No.
I co jest, kurwa?
Co on odpierdala?
Weź go, kurwa, nagraj. Autobus.
Dobra widzowie, ja wsiadam do autobusu. Cześć. No. I jedziemy do domu. Pozdrawiam. Pozdrawiam kolegów, koleżanki z pracy i z życia.